Mieszkańcy Zakopanego, a szczególnie Harendy, zaczynają jednoczyć siły w walce o turystę. Zapytaliśmy Darka Galicę, inicjatora spotkań, skąd wziął się pomysł wspólnego działania.
Pierwsze spotkania mieliśmy w ramach pracy portalu dobre miejsce kropka p l wraz z kwaterodawcami, którzy z nami współpracują. I okazało się w czasie tych naszych spotkań, że spora część kwaterodawców wiele rzeczy nie wie na temat tego, jak funkcjonować w internecie. Czasami potrzebują pomocy w zwiększeniu sprzedaży. Pojawiły się również w naszym mieście różne projekty, różne pomysły na to, by przyciągnąć turystów do Zakopanego. Takim nowym projektem jest Karta Pełna Korzyści realizowana przez firmę Mad Internet czy przez pana Wojtka Janika Audiobooki, więc tutaj pomyśleliśmy o tym, żeby wziąć, skomasować to wszystko na jednym spotkaniu, zaprosić te różne firmy, które mają coś do zaoferowania kwaterodawcom i mają przede wszystkim do zaoferowania turystom, żeby nie było takiej potrzeby, aby kwaterodawca dwukrotnie, trzykrotnie, czterokrotnie musiał udawać się na różne spotkania, tylko żeby po prostu w jednym miejscu, w jednym czasie mógł sobie przyjść i poznać te wszystkie produkty, które są. Chodzi również o to, aby te działania mające na celu później promowanie tych poszczególnych produktów, żeby razem spiąć w jedną, taki jeden pakiet wspólny i, i pokazywać razem całościowo. Myśmy przez ostatni rok wiele rzeczy robili wspólnie, starając się klientów zainteresować samym Zakopanem, no a tutaj już później na miejscu ktoś decyduje o tym, kogo tak naprawdę sobie wybiera. W imieniu naszych kwaterodawców negocjujemy stawki na przykład reklam w różnych mediach, czy tak jak teraz na dzisiejszym spotkaniu będziemy mieli możliwość poznania, jak zaoszczędzić na energii elektrycznej. Także myślę, że działanie wspólne przyniesie większe korzyści, aniżeli takie indywidualne, samodzielne staranie się o zdobycie klienta na rynku.
Na spotkaniu z mieszkańcami pojawił się również dyrektor Biura Promocji Zakopanego Andrzej Kawecki, który stara się o jeszcze lepszą współpracę z Harendą i jej mieszkańcami.
Harenda jest takim dobrym przykładem obywatelskich inicjatyw i takie inicjatywy Biuro Promocji będzie wspierało. Oczywiście jako instytucja samorządowa kultury nie jesteśmy w stanie wszystkiego załatwić i wypromować wszystkich obiektów. Natomiast y, y, Harenda jest przykładem, że y, trzeba rozbudować infrastrukturę towarzyszącą, że nie tylko samo spanie i jedzenie jest podstawową ofertą naszą, ale również cała infrastruktura. I tu właśnie powstała. Tu można spara- sparafrazować piosenkę Golców. Mamy za sobą pastwisko, a San Francisco powstaje, po prostu powstaje. Powstała duża stacja narciarska.
Tworzą się, widzę tutaj korty tenisowe. Po prostu mieszkańcy zaczęli rozważać, czy czekać na turystów, czy po prostu stworzyć takie warunki, żeby oni sami chcieli tutaj przyjeżdżać. Dzisiaj mamy spotkanie, żeby sobie omówić. Ja chciałbym się spotkać z mieszkańcami, żeby omówić zasady dalszej współpracy, na jakich warunkach. Chciałbym przedstawić mieszkańcom Harendy to, co Biuro Promocji robi, to, co zamierza robić i jakie są oczekiwania nasze względem ich i oni nam na pewno powiedzą, co oczekiwaliby od Biura Promocji. Myślę, że w naszym mieście dalej szwankuje przepływ informacji. Znaczy o tyle szwankuje, że nie wszyscy przedsiębiorcy, nie wszyscy gospodarze miejsc turystycznych, hoteli, pensjonatów czy kwater prywatnych zabiegają o to, żeby powziąć informacje, co się w mieście dzieje. To jest bardzo ważne. Turysta przyjeżdża do mnie i praktycznie ja jestem pierwszym takim informatorem, co w mieście można w danym tygodniu, w danym dniu doświadczyć, co można zobaczyć, w jakiej imprezie można wziąć udział. I tu będziemy się dzisiaj zastanawiać nad tym, jaki ma być to przepływ informacji, jak najbardziej dogodny dla, dla mieszkańców. My będziemy teraz tworzyć nową stronę internetową miasta, tak aby można było sobie pobierać informacje, wydrukować czy mapki, czy wszystkie informacje, co się w mieście dzieje, tak aby turysta od razu w danym pensjonacie czy hotelu dostawał, oprócz folderów, które powinny być, również bieżącą informację. To jest bardzo ważne. Jeżeli tego nie będzie, to po prostu no, będziemy dalej odstawać od innych takich już cywilizowanych, można powiedzieć, albo z większym doświadczeniem, może inaczej, z większym doświadczeniem ośrodków turystycznych europejskich, gdzie turysta, wybierając miejsce swojego wypoczynku, z góry wie, co może się spodziewać, co, jakie są imprezy. I, i, i to jest chyba jednym z podstawowych naszych zadań dzisiaj.
Na spotkaniu przedsiębiorcy mogli zapoznać się z programem do rezerwacji noclegu, dowiedzieć się, jak oszczędzać na energii elektrycznej oraz jak poszerzyć swoją ofertę o specjalnego przewodnika.
Służy on przede wszystkim i pomaga w zarządzaniu hotelu. Nie musimy, możemy zrezygnować z zeszytów, które mieliśmy do tej pory. Możemy za pomocą niego mieć dostęp i wystawiać różnego rodzaju dokumenty fiskalne. Możemy sprawdzać statystyki, jak i dzięki różnym modułom i portalom rezerwacyjnym przesyłać im automatycznie nasze rezerwacje, jak i przyjmować z różnych portali internetowych rezerwacje online.
Znaczy mamy do zaoferowania, jeśli oczywiście są przedsiębiorcami, prowadzą działalność, a wiadomo, kupują energię elektryczną, możliwość obniżenia kosztów zakupu energii elektrycznej, kupowania ich od innego dostawcy, jakim jest P G E.
Różnice w cenie są nawet do dwudziestu procent w zależności od taryfy. Korzyści są przede wszystkim, no pierwsza to oczywiście się ulega zmianie cena, która się obniża, tak? A wiemy, że ona co roku w, tutaj na rynku w Tauronie rośnie średnio o piętnaście do dwudziestu procent, więc przede wszystkim jest to obniżka, a druga sprawa jest to stała, niezmienna cena przez dwa lata, także można przez dwa lata praktycznie zamrozić cenę energii i jakby o kosztach już energii, jako rosnących kosztach już nie rozmawiać.
Projekt, który urodził się w naszej agencji w zeszłym roku. Na samym początku były to urządzenia do wypożyczania przed wejściami na szlaki Tatr. Od marca pracowaliśmy nad aplikacją, która to samo umożliwiłaby ludziom na telefonach z systemem Android, czyli ściągnięcie aplikacji, pobranie danego przewodnika i pójście z nim w góry, zwiedzając je. I jednocześnie e, czy, słuchając odpo- opowieści przewodnika, o, który im tłumaczy, co widzą, co ich otacza. Jest to aplikacja nie tylko dla turystów, jest to aplikacja dla wszystkich ludzi, którzy nie mają czasu przeglądać internetu, nie mają czasu w domu spędzać nad tym, bo w tej aplikacji można się dowiedzieć dużo, dużo więcej i ciekawszych rzeczy. Można przeglądnąć, jak kursują autobusy, w jakich godzinach, na którym przystanku się znajduje autobus. Można ściągnąć sobie telefon pomocy drogowej, można sobie pobrać telefon do wulkanizatora, do taksówki, do busa, można sobie przeglądnąć kartę menu w danej restauracji, można sobie zarezerwować tą aplikację. Właściciele pensjonatów, pokoi i apartamentów mogą dołączać w pakietach do, do swojej oferty noclegowej, czyli wynajmują nocleg z przewodnikiem. No, jest to na tyle atrakcyjne, że turysta dostaje w jednym dwie rzeczy. Nocleg razem z przewodnikiem, w którym może iść w góry i zaznajomić się z danym szlakiem.